W tamtym roku zapoczątkowaliśmy taki cykl Poznaję pracę moich rodziców, Elektrociepłownia bez tajemnic. Spotkało się to z dużą aprobatą, więc kontynuujemy. Myślę, że to już będzie cykliczne wydarzenie. Zapraszamy pracowników Fortum z różnych lokalizacji razem z dziećmi. W tym roku poszerzamy tą ofertę również o gości zewnętrznych. Zapraszamy gości zewnętrznych niezwiązanych z Fortum, żeby mogli zobaczyć, na czym polega nasza praca. Chcemy się pokazać, chcemy się otworzyć. Chcemy pokazać, że działamy ekologicznie. Największą atrakcją będzie przejście po części produkcyjnej elektrociepłowni. W tym roku nastawiliśmy się na wysokości. Chcemy przejść podestami, które są na znacznej wysokości nad ziemią. Będzie to moim zdaniem ciekawe wyzwanie. Pogoda nam dopisuje, więc krajobrazy będą piękne. Oprócz tego pomaga nam Państwowa Straż Pożarna z Zabrza. Będzie wóz strażacki, pokaz sprzętu gaśniczego, warsztaty pszczele, bo od ubiegłego roku, od jesieni posiadamy 6 uli z pszczołami miodnymi na naszym terenie. Chcemy pokazać, że elektrociepłownia jest ekologicznym zakładem. Będą również pokazy armatury stosowanej w energetyce, będzie pokaz pierwszej pomocy pod kątem szczególnie dzieci.
Bardzo mi się podoba, bo jest nowocześnie rozbudowana.
I oglądamy, no jest pięknie. Tam w starej części to byłem, widziałem trochę, ale tu jest nie do porównania. Nowość to jednak nowość.
Jesteśmy już drugi raz z synem. Ogólnie super.
Dobrze jest, już drugi raz mi się spodobało teraz to.